Konferencja branżowa, biznesowy speed dating albo uroczysta gala. Cokolwiek planujesz, potrzebujesz konferansjera. Kogoś, kto pozwoli Twoim gościom zabłysnąć pełnym blaskiem na scenie. Kto nada wydarzeniom tempa, ale nie przeoczy tego, co dla Ciebie najistotniejsze. Osoby, która potrafi aktywnie słuchać i niezwłocznie reagować na nieprzewidziane sytuacje. Nazywam się Katarzyna Głuchowska i z przyjemnością poprowadzę Twoje wydarzenie. Jako tłumaczka konferencyjna pracowałam z prezydentami, politykami, ludźmi z mediów i rekinami biznesu. Do tego z jednym astronautą misji Apollo siedemnaście, a nawet zawodnikiem M M A. Z pasją rozkładam złożone tematy na czynniki pierwsze i dbam o płynną komunikację, żeby nie pozostawiać nikogo w tyle. Wejdź na moją stronę w w w kropka katarzyna głuchowska kropka p l i poznaj branżę i klientów, z którymi współpracowałam. Mówię po polsku, angielsku i francusku. Are you preparing for a major international event? I'm pretty sure you'd like to hire an event host who's fluent in English, familiar with the lingo and has a crystal clear accent. Vous souhaitez peut-être que je présente vos invités en français? Bien entendu, il suffit de me fournir plus d'informations. Zapraszam do kontaktu. Chętnie posłucham o Twoich eventowych planach.